Witam Cię serdecznie, z tej strony Jacek Stanek. Dzisiaj chciałem się z Tobą podzielić pewną rzeczą, pewnym spostrzeżeniem. Przede wszystkim, dlaczego? Dlaczego ludzie boją się podejmowania działania? Dlaczego boją się nawet spróbować, aby zmienić swoje życie na lepsze? Przede wszystkim ludzie boją się, że będą musieli robić dokładnie to, co ja robię. Że będą musieli nagrać wideo, że będą musieli prowadzić blog. Skąd to wiem? Ponieważ dzisiaj zadzwonił do mnie znajomy, z którym już rozmawiałem od pewnego czasu i mówi do mnie: Jacek, super, wszystko, świetny projekt, świetny plan wynagrodzeń, wszystko, wszystko jest ok. Ale powiedz mi od razu, czy ja będę musiał nagrywać takie wideo i prowadzić bloga. Bo jeżeli tak, to nie jest to dla mnie. I oczywiście teraz z tego miejsca Ci mówię, jak to wszystko wygląda. Wszystko zależy od tego, na jaką skalę chcesz działać. Jeżeli chcesz szybko zrobić dobry efekt, chcesz wylądować przede wszystkim w gronie liderów, to może niekonieczne jest wideo, niekoniecznie jest blog, ale przede wszystkim przyspieszy to ten proces. Szybciej pójdziesz do przodu. Jest to może trudniejsze, ale szybciej lecisz do przodu. Druga rzecz, po co w ogóle nagrywa się wideo? Po co ja nagrywam takie wideo? Przede wszystkim, aby pomóc moim partnerom, aby pomóc mojemu zespołowi. Dlaczego? Ponieważ wtedy, wtedy taka osoba, która podejmuje współpracę w moim zespole, zawsze może zaprosić osobę, pokazując wideo. Słuchaj, ten gościu ma takie i takie wyniki. Działa już tyle i tyle, osiągnął to i to. I działasz wtedy poprzez edyfikację. Edyfikację lidera. Wskazujesz człowieka, z którym zacząłeś współpracę. I w tym momencie dużo łatwiej, jeżeli chodzi o działania internetowe oczywiście, dużo łatwiej jest Ci przekazać właśnie, z kim współpracujesz, kto to jest. Możesz to przedstawić takiego człowieka, jak ja to zawsze mówię, zdalnie. Zdalnie na szybko możesz takiego człowieka przedstawić potencjalnemu swojemu przyszłemu partnerowi. Dlatego jest tak ważne, aby właśnie liderzy nagrywali, nagrywali filmy wideo, aby lider prowadził bloga. Zawsze taką wartość, do takiej wartości możesz odesłać, odesłać swojego potencjalnego przyszłego partnera. Dlatego jeżeli dzisiaj zastanawiasz się, czy musisz to robić, to mówię z góry, że nie. Ale jeżeli chcesz iść wysoko, i aby przede wszystkim czas działał na Twoją korzyść, to warto zacząć to robić od samego początku. Ale jeżeli Ty dzisiaj chcesz spróbować, chcesz zacząć działać powoli, w żadnym wypadku nie jest Ci potrzebny blog, nie jest Ci potrzebne nagrywanie wideo. Aczkolwiek, tak jak mówię, to przyspiesza cały proces, aby znaleźć się w gronie liderów, ponieważ w tym momencie zaczynasz szybciej to wszystko budować. Myślę, że przekazałem Ci to w odpowiedni sposób, ponieważ wiele ludzi się tego obawia. Naprawdę wiele. Nie, nawet, nawet bym nie pomyślał, nie, że ludzie się takich, takich rzeczy obawiają i to, je, to takich ludzi zraża do podjęcia decyzji. Także jeżeli dzisiaj chcesz podjąć taką decyzję lub osoby w Twoim zespole mają tego typu problemy, przekaż to wideo, podziel się tym nagraniem, aby właśnie takie osoby mogły, mogły przekazać tą wiedzę swoim przyszłym partnerom. Gorąco pozdrawiam, do kolejnego nagrania. Cześć!